Dzisiaj idziemy na krótki spacerek na Ostasz.
To jest też jeden ze szczytów, górów, pagórków, gór stołowych. W ogóle to takie trochę jak Beskid Wyspowy jest rozsiane, że myślałem, że fragment całe pasmo, a to trzeba jednak przejechać i gdzie indziej. Eee, ale podobno też fajne skalne miasto. Krótka wycieczka. Jest to prawda zamglone, bo idziemy w mgłę, ale i tak będzie fajnie między skałami. Pięć minut później już jesteśmy. Droga znowu robiona przez Niemca i prawie szczyt, bo znowu jakieś skały widać. Mgła wszędzie. No i trochę ludzi jest, bo w sumie parking płatny. Ile? sto koron? Pan ma fajny przelicznik. sto koron lub dwadzieścia pięć złotych. Nie wymienia niestety w drugą stronę, więc zapłaciliśmy sto koron.
Czaszka z kokiem na głowie. Dostrzegł ją Tomaszek.
Dużo fajnych kamieni. Bardzo fajne.
Jesteśmy na punkcie widokowym Kritkowa, gdzie rozprzestrzenia się piękny widok na dalszą część szlaku. Tam jest w dole Koci Zamek oraz w prawą stronę wspaniale zarysowany widok na Broumov, a po, tutaj po prawej widzimy skalną cygankę. Jesteśmy już na szczycie. Ostasz. Ostasz pochodzi od świętego Eustachego, patrona myśliwych, bo tutaj ludzie dawno temu sobie polowali. Nawet pewnie teraz jeszcze polują.
Tuż obok szczytu Ostasza właściwego zaczyna nam się pojawiać wreszcie widoczek. Nareszcie. I oby się pojawiał dalej. Powinno być widać Arczpaskie skały, Broumowskie Steny, góry Jaworowe i góry Jastrzębie. Nie wiem, gdzie one są na mapie. Można sobie to potem popatrzeć. Jest widoczek. Coraz ładniej, coraz ładniej.
Przy dokładaniu patyków pod skałę można pomyśleć życzenie.
I zadbać, żeby przetrwały na dłużej.
Teraz mi spadnie. Po zrobieniu górnej trasy, czyli tak zwanego górnego labiryntu, niebieskiej pętelki, idziemy teraz w odnogę, czyli yy, zielono-czerwony szlak, który prowadzi potem na zielony do Kociego Zamku. Będziemy szukać kotów. W drodze na Koci Zamek trafiliśmy na punkt widokowy. E, tam na dole jest chyba zejście na coś takiego, co się nazywa Slój Czeskich Braci, o ile dobrze mówię. I o ile dobrze kojarzę, bo to będę musiał jeszcze sprawdzić, e, to tutaj generalnie stąd chyba zrzucali część mieszkańców miasta dalekiego Polic nad Metują. Komu się oni nie podobali, stwierdzili, że zrzucą ludzi ze skał, bo potem na dole znaleźli jakieś tam kości i chyba tam na dole jest właśnie jakieś miejsce pamiątkowe. Aga przejęła psa, więc ja mogę pogadać. Ta skała nazywa się Ucięta Głowa. A do zamku coraz bardziej się już zbliżamy. Jeszcze chwilę i będzie zameczek. Przed Państwem Koci Zamek w pełnej okazałości, a właściwie jego mury zewnętrzne. Idziemy szukać dziedzińca, księżniczki, tudzież króla i wszystkiej całej świty. Trafiłem chyba do jedynej komnaty zamku. Aga próbuje. Jakoś zgrabniej jej to poszło. Ja się mogłem ledwo co zmieścić, ale dałem radę. Jest kolejna dziura. Można się przeciskać. Trzeba tak bokiem trochę. Ale dalej się gdzieś idzie jak najbardziej. Wow, wow, wow. Jest. Kocur w trąbie. I widoczek. Jak zwykle wymyśliłem przeciskanie się w dziwnych miejscach, gdzie naokoło jest normalne przejście. Ale gdybym się nie przeciskał, to bym nie zobaczył, jak tam jest fajnie.
Ostatnia odnoga od zielonego szlaku jeszcze w dół, gdzie byliśmy już. Znaczy byliśmy tam, a idziemy w dół, gdzie nie byliśmy. Ten słój czeskich braci to jest jaskinia. Nie wiem czemu jaskinia. A oprócz jaskini jest jeszcze też slojem. W każdym razie yy, tam właśnie chyba pod skałą znajduje się ta mogiła, o której mówiłem. Yy, zamordowano około stu niewinnych osób w różnym wieku, bo to chyba były jakieś pogromy protestantów w dawnych czasach tutaj i po prostu sobie ich zabili i zwłoki gdzieś tam wrzucili w skalne szczeliny, żeby ich nikt nie znalazł, ale zostały znalezione. No i jesteśmy na samym końcu słoju. Trochę nie wygląda jak słój, ale jest fajna szczelinka i interesujące wejście.
Ale słój taki, że z bigosem, czy taki drewna, drewniany?
Z dżemikiem. Z dżemikiem jahodowym po czesku, czyli truskawkowym.
Dżemikiem.
Nie no, już mówiłem, że słój, słój to jaskinia.
Słój czeskich braci. Czyli tu leżeli?
Chyba w tą szczelinę mogli ich zrzucać.
O nie.
Nie no, wyko- wykopali ich na pewno. A szczelina taka fajna do góry.
No jest super.
Zarąbiste są te szczeliny. Nade mną gdzieś tam skały, obok skały. Wszędzie skały. Tylko pod nogami piasek, bo to piaskowiec. Przyrodnikiem wielkim nie jestem, ale jest początek czerwca. A tutaj w lesie już są borówki. Tu schowana za listkiem. Normalnie jadalne.
Już jesteśmy na początku, czyli na końcu, bo zeszliśmy z zamku.
Tak, tu się robi dwie pętelki, jak już mówiliśmy. Tą niebieską na początku, teraz takie bardziej ślepa uliczka w jedną i w drugą stronę. E, trochę zielonego szlaku, łącznie około sześciu kilometrów, według mapy pięć. Niby teoretycznie dwie trzy godziny łażenia, nam zeszło prawie cztery, bo lubimy szurać.
Bo były super widoki, chmurki się pięknie ułożyły, pies też chciał zajrzeć we wszystkie dziury, to też nie tylko my.
Pies bardziej, to pies tam ciągnął po tych dziurach, nie ja.
No i musiał też odpoczywać dużo, to nie my.
No, ale jak ktoś ma dobrą pogodę i więcej czasu, to można sobie tutaj piknik zrobić. Są właśnie takie ławeczki, na których siedzimy, można odpocząć, zjeść, popodziwiać ładne widoki, jak się jest na górze i ogólnie jest tu fajnie. Dużo lepiej niż na przykład na Szczelińcu, gdzie trzeba czekać, w ogóle klepać bilety z dużym wyprzedzeniem w nie wiadomo jaką pogodę, użerać się z tłumem ludzi, a tutaj jest bardzo podobnie, za darmo, bez kolejek i fajnie.
Jak za darmo, to trzeba przyjechać.
I z psem można być, bo w Polsce oczywiście Park Narodowy to nie. Więc jak kogoś to przekonuje, to polecamy.
I dużo ludzi też nie było, mimo że dzisiaj jest niedziela.
I trzeba być trochę sprawnym fizycznie mimo wszystko, bo jest jakieś takie przeciskanie się, więc ludzie grubi będą mieli problemy.
Zostaną przed wejściem.
Oj,
My się zmieściliśmy ledwo, ledwo, ale daliśmy radę.
polecamy. Ja jak zwykle mam kilka końców, nie mogę tak za jednym skończyć, <laughs> więc dzisiaj mieliśmy tutaj Ostasz praktycznie od parkingu, tu jest niebieska pętelka, dam bliżej. Potem odnoga zielona do Kociego Hradu, z powrotem do parkingu tutaj. A przedwczoraj byliśmy tu, z Krzinic, gdzieś tu zielonym szlakiem, mniej więcej tak. Tu na czerwony, na Owczin, czerwonym szlakiem, czerwonym szlakiem, przez Sępie Gniazdo, tu do Chwezdy i z powrotem czerwonym do Krzinic. I ogólnie wygląda to fajnie, bo Adršpach jest gdzieś chyba tu. Cały jest Adršpach, Teplice, dwa skalne miasta, a tu się ciągnie ten y, grzbiet Broumowskich skał, aż do Szczelinca i naszego y, Parku Narodowego, który jest tutaj. Góry Stołowe polskie. Chyba, chyba są troszeczkę mniejsze, ale to nie znaczy, że gorsze. No po prostu inne i mamy ich mniej, więc trzeba się cieszyć tym, co mamy. Ale jakby coś, to warto wyskoczyć do czeskich sąsiadów. Jest tutaj y, luźniej, po prostu luźniej. Dziękuję. Dobranoc.